Siema mordy, witam was bardzo serdecznie w dzisiejszym filmie. Jestem razem z Kingą, Martą i Mixerem.
Hejka. Hej.
I dzisiaj sprawdzimy, która parka, a są tutaj, uwaga, aż dwie, jest lepsza.
Hej! No więc słuchajcie, moi drodzy, w tym momencie zostaje tu jedna para, która będzie odpowiadała na pytania, które
Nie,
Nie para, nie para.
zada Mati.
nie, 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 źle, źle. Najpierw zostajemy z Mixerem i odpowiadamy na pytania, które nam zadaje Mati.
Pokaż się, Mati.
Później, no właśnie, co później?
I później przychodzi druga para, która...
Druga część pary.
Druga część pary, czyli tak jakby para dziewczyn, ale my jesteśmy...
Dwóch par.
No, także zapraszamy do oglądania.
O co w tym filmie chodzi? Dobra, poszły sobie, więc wreszcie może wytłumaczymy na spokojnie. Jesteśmy teraz z Mixerem tutaj i Mati będzie nam zadawał pytania. Są to pytania związane z naszymi dziewczynami i po prostu zobaczymy, kto lepiej zna dziewczyny swoje, a później dziewczyny zobaczą, kto lepiej zna swojego chłopaka, dokładnie.
Tak. I potem zobaczyli zna jakiego chłopaka. Swojego chłopaka. No.
Ulubiona knajpa.
Ulubiona knajpa Marty.
O kurde, to jest u nas w takiej małej mieścinie, to nie wiem. Jaka może być knajpa?
<laughs>
To powiem lustra. Lustra.
Dobrze.
Dobra.
Dobrze?
Znaczy, ale mówić, że tak
A, nie, nie
Nie, nie mów jeszcze,
czy nie?
mów odpowiedzi, nie mów odpowiedzi.
nie mów jeszcze, nie mów jeszcze. Nie
A,
To było, że dobrze, w
mów.
czyli że dobrze, że dobrze, że powiedział cokolwiek.
sensie, że dobrze powiedział.
Jest, powiedziałeś coś, powiedziałeś! Ulubiona knajpa?
No.
Skąd ja mam to wiedzieć? Ulubiona knajpa Kingi.
Może być na przykład McDonald's, bo to też jest knajpa, nie?
Aha.
Knajpa? To jest restauracja.
No.
To pizzeria mówię, konkretnie?
Konkretniaka, nie że wiesz, pizzeria. <laughs>
<laughs> To pizzeria Banoli.
Ulubiony kanał na YouTubie.
To w przypadku Marty to może być... Nie wiem, co to może być.
<laughs> Co?
Nie wiem, Rock Alone, 2K. Serio, rock, serio, rock.
Co?
No rock. Wiem, że mogę się pomylić i to równie dobrze mogła być Marcja, czyli ta od PewDiePie'a.
No, dziewczyna PewDiePie'a.
Nie, mogę zmienić?
No dobra, no.
<laughs> No, zmieniaj.
Murti pewnie mogła chcieć trochę, nie wiem, zyskać w moich oczach. I mogę się założyć, że ona odpowiedziała Mixer. Mogę się założyć, że ona odpowiedziała Mixer, więc powiem Mixer. Ty równie dobrze możesz powiedzieć Friz, ale nie jestem pewien.
No, ale właśnie ja chciałem to powiedzieć, że Kinga na pewno dała Friz.
No właśnie.
Znaczy, ja daję Friz, bo nie wiem, jaki może być.
To ja daję Mixer, więc się zgadzamy w tym przypadku.
<laughs> Niezłe mamy dziewczyny. Kochają po prostu nasze kanały, są największymi fankami, dlatego z nimi jesteśmy.
Okej, to kolejne pytanie.
No.
Dobra, dobra.
Ulubiony serial.
Ulubiony serial. No na pewno ogląda tych seriali, nie wiem, kurde. Jak mogę nie wiedzieć, jakie życie to w 90% polega na oglądaniu seriali? <laughs> Gra o Tron, Gra o Tron. Nie wiem, nie oglądałem nigdy Gry o Tron, ale może.
Kurde, nie wiem, jakie Kinga seriale oglądała tak szczerze, ale ostatnio oglądaliśmy Narkosów i nam się spodobało bardzo, więc ja dam Narkos. Ale nie wiem, czy w sumie to. Nawet nie wiem, jaki inny serial Kinga oglądała, tak szczerze mówiąc. Dobrze, że ich tu nie ma. <laughs> Bo by był przypał trochę.
Najlepsze miejsce na wakacje.
Nie wiem, Tokio może, Tokio.
Kurde, ja... Ale mam lipę, bo są dwa takie miejsca, nie wiem, które Kinga dała. No właśnie, ale chodzi o to, że patrz, ale chodzi o to, że Kinga zawsze chciała do Australii jechać, Ale ostatnio coś tam powiedziałem jej o Ibizie, no i ona powiedziała, że spełnię jej marzenie.
O to, że jakieś konkretnie miejsce.
Czyli co teraz mam zrobić? Pomóżcie widzowie. Ale to będzie na pewno Australia albo Ibiza. Dam Australię, bo to chyba bardziej tak mi się wydaje.
Ulubiony kosmetyk, ale nie, że firma czy coś, tylko coś takiego, bez czego na przykład nie wyjdą z domu, nie?
Eyeliner, eyeliner, eyeliner. W moim przypadku na pewno eyeliner, bo Marta w sumie sobie tylko i tak te kreski robi.
No a właśnie jest problem jeden, bo nie wiem, jak to się nazywa. To są brwi? To do brwi.
Tak, to są brwi.
<laughs> Kredka do brwi. Albo cienie do brwi. Nie wiem, bo ona teraz robi cieniami, kiedyś robiła kredką.
Dzwonisz po nie? Już?
No dawaj. Dobra, no to dzwoń po nie. Pozdro. Tak.
Ta?
To dobre.
Już?
Słuchamy, pani Martusia.
Dobrze, tak więc do jakiego sklepu spożywczego chodzi najczęściej?
O nie.
Do Intermarché.
Dobra, no, no, no.
Spodziewałam się odpowiedzi i tak czekam.
No, <laughs> właśnie to samo. Sklepu spożywczego i wiesz, że jest dużo. Stawiam na Żabkę. Albo nie, albo Tesco.
Pytanie życia i śmierci. Taką masz minę, tak się zastanawiam.
Dobra. <laughs> Nie, bo się zastanawiam. Dobra, no to na Tesco ostatecznie powiem, tak, tak.
Tesco? Ulubiony posiłek zamawiany. Tak.
Kebab chyba. No, kebab.
Nigdy nie zamówiłam kebaba do domu.
Fryto kebab. Fryto kebab.
<laughs> Jak dokładnie, precyzyjnie.
Co jakiś tam.
Chińskie. Kurde, on żadnych emocji nie pokazuje, mnie to denerwuje. Jego poker face tak.
No właśnie powiedziałeś o sklepie, on taka mina, ja tak sobie myślę, chyba złe pytanie, teraz kolejne, znowu taka mina, mówię, kurde.
Nic, z żadnej reakcji. Dobra.
Ulubiony artysta muzyczny.
Mu się zmienia, co chwilę mu się zmienia.
To samo z Karolem. Mhm. Ja bym powiedziała na przykład Malika, ale faktycznie cały czas coś...
Dobra, daję Lil Uzi Vert. Jedno, co mi do głowy przychodzi, ale to na pewno będzie złe.
Nie no, ja powiem tego Malika, no. Znowu będzie źle, ale dobra.
Następne pytanie. Ulubiony film.
<laughs> No!
No czemu?
Film?
On nie ogląda w ogóle żadnych filmów. On lubi polskie filmy.
Ej, bez kitu mam taką burzę mózgu w głowie.
Nie wiem, chłopaki nie płaczą. <laughs> Nie wiem, to będzie złe też. Albo weź zmień tam na, nie wiem, Szybkich i Wściekłych czy coś takiego.
Jesteś pewna?
Friza film jaki?
Nie wiem, on lubi horrory, ale nie mam bladego pojęcia. Serio, przysięgam, nie wiem w ogóle, za co mam się złapać.
Strzelia też strzelała.
Dobra, American Pie.
Na co byś wydał 10 tysięcy złotych?
<laughs> To wiem, już wiem.
Nie, na FIFA Coins, na FIFA Points, sorry.
Na bitcoiny.
Wiedziałam, że to powiesz.
Powiedział mi kiedyś, że jakby miał jakieś pieniądze, to razu w bitcoiny.
Dobra, no to jest jeszcze jedno takie ostatnie dodatkowe pytanie, szóste coś, czyli tak patrzę po prostu, żeby dodać. Osoba, której najbardziej nienawidzisz.
Friza.
<laughs> Miał powiedzieć miksera. <laughs> Więc zapisz.
Na pewno tak odpowiedział, na pewno.
Na pewno, jestem pewna, że pewnie się śmialiście z tego bardzo. I nie mogę nie... A! Doczekać się odpowiedzi.
Jestem pewna, że na ostatnie odpowiedziałam dobrze.
Więc będzie 1 na 6.
A mogę posiedzieć z tyłu za kulisami?
Kiedy se wchodzę na beat?
A nie, bo zawsze jest beka.
Na streamie zawsze jest beka.
Pani stomatolog czeka.
O Jezu, ale nie ma miejsca, Karol już.
Czeka. Jej głos to mnie chyba urzeka.
Rzeka?
Bum!
Dobra, no to co? Jesteśmy teraz, słuchajcie, razem.
Moje włosy nadal nie są idealne, ale...
Sprawdźmy, kto się zna lepiej, kto jest lepszą parką oczywiście.
Nie, proszę cię,
Które z wami tam wymyślała.
Po prostu przeczytaj to pytanie.
nie.
Gość.
Chłopie, nie.
Dobra.
Dobra, pierwsze pytanie było ulubiona knajpa.
Ja dałem, że pizzeria Banoli.
Ulubiona knajpa.
Ja powiedziałem lustra.
Dobrze.
Dobrze.
Dobrze?
No.
Dobrze?
No.
Jest!
Dobra, więc jest 1-1.
Widać, jak się dobrze znamy.
Dobra, my też się dobrze znamy, więc 1-1, co się
Dobra, zamknij się, jesteście gorszą parą, pozdro.
Ulubiony kanał na YouTubie, który tak się ogląda najczęściej, który oglądam.
Rok.
Freeze.
Rok.
Odpowiedziałam ciebie.
Nie, powiedziałem Mixer tam ostatecznie. Powiedziałem Mixer ostatecznie.
A ja powiedziałam Freeze.
Dobra, jest, więc mamy punkt. Nie, nie zmieniłem.
O, masz farta. Nie, to ja bym pół punkta za to dał.
Aż mi coś tu poleciało.
Zmienienie.
Tak?
No.
Nie, no zmienił.
Nie, mówię.
Nie, nie, nie oszukuj.
Dobra, dobra.
Prawie przekabaciłem, prawie.
Dobra, dobra.
Ulubiony serial.
Narcos.
Gra o Tron.
Niestety, mój drogi.
Nie?
Dobrze.
Jest, jest, 3!
Nie, mów, że nie.
Nie. Ja tak, Max mi zadaje to pytanie i ja mówię, Freeze oczekuje, że powiem Narcos, ale...
Jest, mamy 3! Jak tam, jak tam? Jest, jesteśmy lepszą parą.
Co, jak jest?
Skins.
Co?
Jak Skins może być lepszy od Pabla Escobara?
A jednak.
Skins?
Jak?
No.
Ja chciałam Skins.
Ty masz 13 lat?
Ja chciałam... Ej! Ja chciałam Skins powiedzieć, ale mi przyszło do głowy, że przecież to jeszcze...
O, Chris, to ten moment, w którym wychodzimy z tego nagrania.
Ta, idziemy.
Koło kąta.
Jezus. No i co zrobiłaś?
No to ty co zrobiłeś, co? Co ja? Moja wina oczywiście, ale to twoja wina, gdzie jest ten nóż?
Jaka moja wina?
Najlepsze miejsce na wakacje.
Powiedziałem Tokio.
Jezus, i teraz cię zabiję chyba, jak to jest
Nie?
Nie Tokio?
źle.
No.
Już faza na Japonię minęła milion
Wrocław?
Dobra.
No czyli źle, czyli źle.
lat temu.
Co powiedziałeś?
Powiedziałem Tokio.
Japonia powiedział.
A jest co?
A no to.
Stany.
No nie chciałem!
Dobra.
Są dwa miejsca.
Jeszcze nie, on mówi teraz.
O.
Ostatnio Kinga mi powiedziała, że bardzo by chciała na Ibiza, ale powiedziałem... No powiedz, co powiedziałem.
Australia.
Australię.
Chodzi o Hiszpanię, kotek, więc Ibiza była dobrym tropem.
Co? Co?
A wiesz, że ja na początku odpowiedziałam Wrocław,
Co? Co?
Ja.
ale potem ten...
Ona sama powiedziała mi ostatnio, że to jest najważniejsze dla niej, żeby do Australii jechać.
Więc jest 3 punkty, wygrywamy, wygrywamy.
Ale na wakacje chcę do Hiszpanii.
Ulubiony kosmetyk, taki coś tak wychodzi.
Eyeliner, tak?
Patrz na mnie.
Do tych.
Dobrze jest.
Kredka, powiedziałem kredka.
Nie, tusz do rzęs.
O.
No jak?
O, ja jestem lepszym chłopakiem, o. Więc ja jestem lepszym chłopakiem niż Freeze w naszym związku.
O!
Nadrobicie, spokojnie, bo ja na pewno źle odpowiedziałam.
Nie, nie, tu będzie max 4-3.
Ja.
Będę walczyć teraz ja chociaż.
Do jakiego sklepu spożywczego chodzisz najczęściej?
Ja odpowiedziałam, że Inter.
Jest, dobrze, dobrze.
A ja powiedziałam Tesco.
Kurde. No właśnie zastanawiałem się, ale ostatecznie do Biedry częściej, bo
Ja że na drzewko myślałam bardzo.
zawsze do Biedry chodzimy. Ostatnio częściej do Tesco, ale łącznie najczęściej do Biedry.
Równe.
5 do dla nas, tak?
To jest jakiś beznadziejny związek, popatrzcie się na niego, oni się dogadywali przed tym.
Dobra, tak.
Jak oni mogli to wszystko wiedzieć?
Ugadane wszystko.
My jesteśmy...
Ulubiony posiłek zamawiany.
Chińskie, na 100%. Proszę, powiedz to.
I wam powiedziałam, że fryto kebab.
Nie. Nie. No nie.
Dobra, nadrabiamy, nadrabiamy.
Kurito.
Burrito?
5-2.
Kurito.
Ej, nie pomyślałam na tym, a wczoraj cały dzień.
Kurito.
Ale bym sobie zjadł burrito, albo sobie zjadł cheesy.
<laughs> Ona nie wpadła na to.
I ja nie wpadłam potem do KFC, no bo
I ona na to nie wpadła. I ona... A mi?
Dobra, ważne, że Chińczyk jest dobry tutaj, także...
Dobra, chińskie?
Ulubiony artysta muzyczny.
Ja powiedziałam Malik.
Ja powiedziałam Lil Uzi Vert, bo nie wiedziałam co. Naprawdę.
Tak! Dobre, dobre.
Kto niby?
<laughs>
No jak?
A kto?
Jak Malik?
Jest, dobre.
To kto?
Bedi.
Dobre.
Ze swoim tłustym kuperkiem.
Betty?
O.
Ja. Przecież sama mi płytę kupiłeś Bedoes.
Dobre, dobre.
Kupiłaś mi płytę Bedoesa.
No, w kwietniu.
A.
No, co? Aha.
Gusta się zmieniają.
No.
Aha, no tak, dobra.
Dalej, dalej.
Ulubiony film.
Ja tu nie miałam w ogóle, nie miałam bladego pojęcia.
Tak powiedziałam, że Szybcy i wściekli, bo nie wiedziałam co.
Nie.
Nie, nie.
A co? A co?
Skazani na Shawshank.
A jaką dałaś?
No, American Pie.
O!
Na co byś wydał 10 tysięcy złotych?
Bitcoiny! Proszę, powiedz, że tak.
Proszę powiedz.
Jest! Dobrze, dobrze, dobrze!
Jezu.
A wiecie, co jest najlepsze? Że jak gadaliśmy o tym pytaniu, to ja mówię, o, Kinga tu powie bitcoiny. A przecież by wydał na kompa, bo teraz zbieram na kompa. No niestety, tutaj była odpowiedź komputer.
To już jest ostatnie pytanie to było?
Dobra, ale mam nadzieję, że ostatnia będzie, dodatkowe pytanie będzie dobre.
No, osoba, której najbardziej nienawidzisz.
Friza.
Miksera.
Co?
A, nie! A, czyli to są wasze odpowiedzi.
Nie, a... Tak, to właśnie odpowiedzi.
Tak.
Że ja najbardziej nienawidzę
No.
Tak.
Friza, a on Mixer... No to nie.
No.
Aha, aha.
Nie?
Bo ja odpowiedziałem, że Marty, a Friz odpowiedział, że Kingi.
A ja, że Kingi.
Mówiłam, że odpowiedzą nas?
A, sprankowany!
Mówiłam, mówiłam.
Przegraliśmy Kinga niestety, ale chciałem ci tylko powiedzieć, że odpowiedziałem na więcej rzeczy niż ty odpowiedziałeś w moim kierunku.
Ty przegrałeś.
Tak było.
Więc to ja jestem lepszym chłopakiem, a ty jesteś gorszą dziewczyną.
A my jesteśmy idealni po prostu, bo wygraliśmy tutaj.
Jestem gorszą dziewczyną.
Nagrywamy drugą część i was rozwalamy, pozdro. Wbijajcie łapy w górę, bo musi być druga część, bo ja tego tak nie zostawię. Bez kitu, 10 tysięcy łap w górę i rewanż robię na tych tutaj
Uhu.
I jak będzie 20 tysięcy, jak będzie 2...
dwóch osobnikach.
To nie wiem, co zrobimy.
Co?
Co? Jeszcze raz.
Nie, wytnij to.
Nie wiem.
<laughs> Miałem coś w głowie, ale nie wiem, co chciałem powiedzieć.
O co chodzi?
Zrobimy ten...
Powiedzieć kompletnie.
Ja jestem w szoku.
Dobra, w każdym razie dziękujemy za odcinek.
Dziękuję Matusowi za pomoc.
Dziękujemy Matusowi.
Dobra, dzięki mordy, trzymajcie się, piona, do następnego, yo!